Święte jest Jego imię.
Witajcie, kochani. Trwamy dalej w modlitwie uwielbienia. Razem z Maryją wychwalamy Boga. Dziś Maryja wyśpiewuje, że święte jest Jego imię. Do tej pory, do czasów przyjścia na świat Jezusa, imię Boga wypowiadano z drżeniem, a wcześniej nie wypowiadano go właściwie wcale. Od czasów przyjścia Jezusa, od tego momentu, kiedy się wcielił, często zwracamy się do Boga też tym słowem Jezu, Jego imieniem. I przez ostatnie dni podczas liturgii bardzo często były takie sytuacje przywoływane, kiedy apostołowie po zmartwychwstaniu Pana Jezusa byli pośrednikami cudów, które dokonywały się mocą Bożą, ale te cuda dokonywały się właśnie w imię Jezusa. Imię Jezusa ma taką moc, że święty Paweł o tym powiedział, że na to imię zegnie się każde kolano istot niebieskich i ziemskich i podziemnych. I to jest naprawdę ogromne imię, w którym ukryta jest wielka moc, o jakiej my bardzo często zapominamy. Nieraz nadużywamy tego imienia, po prostu jest jakimś tam słowem, które nasunie nam się na język, czasami nawet w złych chwilach, kiedy wcale nie chcemy wezwać Jezusa. A to imię przywracało ludziom zdrowie. Sprawiało, że chorzy, którzy dotąd nie mogli chodzić, stawali na nogi. Przywracało ludziom radość. To imię Jezus potrafiło uczynić wiele rzeczy i może to zrobić także dzisiaj, jeśli tylko będziemy chcieli, jeśli tylko z wiarą w to, że ono ma taką moc, będziemy je wypowiadać.
Kyrie eleison, Christe eleison, Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko łaski Bożej, módl się za nami. Matko miłosierdzia, módl się za nami. Matko nieskalana, módl się za nami. Matko Najczystsza, módl się za nami. Matko Dziewicza, módl się za nami. Matko nienaruszona, módl się za nami. Matko najmilsza, módl się za nami. Matko przedziwna, módl się za nami. Matko dobrej rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno roztropna, módl się za nami. Panno czcigodna, módl się za nami. Panno wsławiona, módl się za nami. Panno można, módl się za nami. Panno łaskawa, módl się za nami. Panno wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico mądrości, módl się za nami.
Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, się nad nami.
zmiłuj
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam sługom Twoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Zawsze Dziewicy uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.